Przyszedł do mnie Jacek Fedorowicz. Przy, przyprowadził nowego swojego kolegę Jerzego Afanasjewa. Jacek był wtedy studentem chyba pierwszego roku Wyższej Szkoły Sztuk Plastycznych w Gdańsku, a Jurek Afanasjew studiował architekturę. Czy drugi rok, czy pierwszy, już nie pamiętam tego, to, to nie ma znaczenia. W każdym razie zaczęliśmy mówić o tym, że trzeba zrobić coś, co mogłoby nas bawić i śmieszyć i być, powiedzmy sobie, czymś, z czego bylibyśmy dumni i zadowoleni. Co by, no coś żartobliwego, prawda, jakiś humorystyczny program. No i od słowa do słowa zrekapitulowaliśmy, że istnieją takie działania na różnych uczelniach gdańskich, było ich wtedy sześć, i że warto by było zrobić coś międzyuczelnianego, żeby wyłapać z tych wszystkich uczelni tych najzdolniejszych chłopców czy dziewczyny i żeby zrobić jeden zespół, ale bardzo ambitny, bardzo skuteczny, o profesjonalnych założeniach, wiesz, technicznych, teatralnych, natomiast żeby robili to y, ludzie z osobowością. I to było to pierwsze nasze spotkanie. Właściwie ten pomysł, żeby to był zespół międzyuczelniany, studencki zespół, to właściwie było clue naszego późniejszego sukcesu. Bo okazało się, że wszystkie te mm, amatorskie, powiedzmy sobie, poczynania zespołów uczelnianych, no były po prostu niezadowola-, niezadowalające i, i słabe po prostu. No był to taki sobie, wiesz, humor studencki, ale na bardzo słabym poziomie. No i teraz następna sprawa. To zostaliśmy zaproszeni na taki zerowy program, który ten zerowy program, który tak koledzy z Politechniki to na-, nazwali. Później zresztą, tylko ich właściwie taki, taki satyryczny program studentów, studentów Politechniki. Nie pamiętam nawet, jak to się nazywało.
No i myśmy byli zakłopotani, bo no było to bardzo naiwne, bardzo takie było właśnie studenckie, bardzo pozbawione sobie, powiedzmy, wiesz, jakichś cech nawet scenicznych. No, no wiesz, na jakichś stołach to zrobili, tam, tam wiesz, to jakieś tam dwa reflektory i no poza tym, poza tym te teksty, prawda, i, te, i ten sposób grania, wiesz, taki, wiesz, całkiem przypadkowy. No nie było to osiągnięcie na pewno. Natomiast takich zespołów, wiesz, było w Polsce bardzo, każda uczelnia prawie miała jakieś takie próby i to nie wychodziło. No i wtedy z, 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 właśnie Zbyszek długo się nie pokazywał, bo myśmy to po tym programie czekali na takie spotkanie. Jak wpadł, to takim autoryta- autorytatywnym, autorytarnym głosem zawołał, który to jest Wowo. No więc powiedziałem, że to ja, na co on powiedział, aha. I właściwie na tym się skończyło. I potem zaczęliśmy się umawiać na spotkania po przedstawieniu, prawda, całej tej naszej koncepcji, Jurka, Jacka i moją, mojej. Zaczęliśmy się zastanawiać, prawda, jak to w ogóle, jak to ugryźć. No i zaczęły się spotkania autorskie. I na te spotkania autorskie ja przychodziłem już z Jackiem, z którym pracowaliśmy bardzo intensywnie parę tygodni, tworząc jakieś takie zarysy skeczów scenicznych. To, co nas bawiło i śmieszyło. I potemśmy to odgrywali przed już całym zespołem, tymi kolegami i koleżankami, którzy tam już byli, zgłosili ten akces do zespołu. Potem i to było przyjęte bardzo pozytywnie i to się stało kanwą potem tego pierwszego naszego programu. No a mm, potem była, wiesz, taka, jakby to powiedzieć, casting, żeśmy zrobili taki, szukając pięknych dziewcząt, wiesz, do tego zespołu. I, i wiesz, i, no, zaczęło się budowanie y, grupy ludzi, którzy są zainteresowani mniej więcej tego typu działalnością. I każdy mógł się do tego zgłosić i każdy mógł, mógł był, zostawał przyjęty, bośmy jeszcze, wiesz, mieli małą wiedzę na ten temat, kto co.
Ukonstytuowało się takie, ukonstytuowało się takie kierownictwo artystyczne w osobie Zbyszka, Bobka i mnie, to znaczy tak żeśmy podzielili te funkcje, wiesz, nominalnie, prawda, że Zbyszek, ponieważ był najstarszy, był dwudziestoczteroletni i najwięcej miał do czynienia z teatrem jako już zawodowy aktor, więc zrobiliśmy z niego kierownika artystycznego, zresztą on życzył sobie tego. Potem Bobek, który był młodszy od niego o jakieś trzy lata, chyba albo dwa, albo trzy lata, został reżyserem zespołu nominalnym, a ja kierownikiem literackim. Nie wiedziałem w ogóle, co to znaczy właściwie kierownik literacki w teatrze, ale tak się jakoś żeśmy się ponazywali, a członkami zespołu twórczego od razu, prawda, zostali automatycznie Jurek Afanasjew i Jacek Fedorowicz. Natomiast kierownikiem organizacyjnym zespołu został Tadzio Chrzanowski.